And I'm taking it over.
Dzień dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tą późną porą, bo jest już gdzieś koło 12 w nocy i mam zamiar o tej mrocznej porze skończyć w końcu naszego Return to Castle Wolfensteina. Czy Wolfensteina. Dobra, idziemy. O, jeszcze sobie nogę złamiemy. Jak zwykle klasycznie zakończyłem poprzedni odcinek tuż przed końcem poziomu. Także mamy okazję obejrzeć Mission 7, Operation Resurrection, Confrontation, taka sytuacja. Nasz objective został już tylko jeden. Locate the entrance to the main dig site. Czyli mamy znaleźć wejście do głównego wykopaliska. No i tutaj mamy zniszczony zamek Wolfenstein, przez który musimy się jeszcze przebić. A co tu się będzie działo? Przewiduję, że będą zombiaki! No i dobrze mi się wydaje. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Widzę, że save robiliśmy na tym YouTube 2, znaczy IT. Także będę na IT też robił, bo tu nie będzie łatwo. Z tego co kojarzę, to tu jest dużo zombiaków. On chyba nie wie, co to znaczy zginąć do cholery jasnej. Dobra, czas się wycofać. Kurczę, krowa mi się mocno zagrzała. A tego kolesia prawie to nie zaswędziało. Chociaż teraz jakby miększy był. Dobra, no i dziękujemy panom. Niech się nam krowa ochłodzi. A w tym czasie... A co tu się dzieje się? Co tu się dzieje się? O nie! Brygada RR! Dodge, dodge, dodge. O, dajcie mi tego miotaczyka. Bzi, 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 bzi. Bzi, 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 bzi. A ty, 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 a ty, ty, miotaczyku. Miotaczyk to jest dobra broń jednak. Nie na darmo ktoś ją wymyślił.
Tu mamy precjoza. Co tu znowu? O nie! Kolejny enemy. O nie, on ma czaszeczki. O kurde. Jeszcze mnie trafiła ta czaszeczka. Tak jak ma czaszeczki, to na niego użyjemy krowę. O, z buta wjeżdżam. Krowę przeładowuję. Tu już chyba nikt nie wstanie, przynajmniej mam taką nadzieję. No i musimy wcisnąć ten guziczek. I lecimy dalej. Czy ktoś tu jeszcze zmartwychwstanie? No oczywiście, że tu ktoś jeszcze zmartwychwstanie, bo by miał dzień stracony. No kurczę, i znowu będą czaszeczki lewitować w kosmosie. Ale ten mod zwiększył healtha. On nie zwiększył, nie wiem, damage'u czy trudności gry. On po prostu chamsko, bardzo chamsko zwiększył ilość healtha przeciwników, nic więcej. Jednak ten zwiększenie healtha jest na tyle irytujące, że jak sami widzicie, ci przeciwnicy normalnie jakby mieli god moda. Dobra. Tu gdzieś był sekrecik z goldem. O, żyćko jeszcze, nareszcie żyćko jakieś. O, tu jest ten gold. Tu też jest kolejny sekrecik. Nic, nic i jest gold. Pewnie, zamiast żyćka czy czegoś użytecznego, to nam goldem będą smarować dupsko. Dobra, taktyczny sejwuś. Nie, nie, tu, tu. Tak, overwrite. O cholera. <laughs> Miotaczyk? Miotaczyk i teraz ciach, ciach. Ciach, ciach. Aaaa. No. Miotaczyk, mój kochaniutki. Ciu, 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 ciu. Dobrze, dobrze. No, teraz w końcu się tu trochę podładujemy. Czokoszkami. Granaciki tego. Tutaj mamy akumulator do Bory Volkswagena. O, wróg. Zombie. O nie, zombie zjadł Niemca.
Dobra, ile go obijemy, tyle go obijemy. Zawsze będzie mieć troszkę mniej helta. Tu zamknięte. Co to tak głupie? Ojeju. No raczej tam na górze nie ma nic miłego. Miotaczyk! O nie, miotaczyk się skończył. Czemu to gówno mi wyjęło? O! Soczyście weszło w nich. Dobra. Nikogo tu już nie ma. Kewlarek na full. Amunicja. Także tu już walnę normalnego save'a. No i lecimy dalej. O, idą, idą. O kurde. No i oczywiście, pre-fire w mordę, no. Klasyka. Spieprzać dziady. Już tam ktoś full auto nawala. Giń, cholero. Zombie są przyjemniejsze niż te szmaciarze. Jeszcze elite squad. Tu kurde, krowę mają jeszcze na wyposażeniu. No cholera, amunicja się kończy. Kurwa. Oczywiście. Ja pierdzielę. Kevlar poszedł się walić jak zwykle. Bez Kevlara to bieda. No nie ma nigdzie. O cholera.
Kurde, to ta pindzia była z tym minigunem. Explosion. Dobra. Jak wywaliło go w powietrze, to już raczej nie zmartwychwstanie. Ale mam ammo do Thompsona? Jeden magazynek. No i padły obydwie. Dobra, aj kurczę mnie swędzi, kurde komar mnie ugryzł chyba. Jeszcze kto by to pomyślał, w połowie listopada komary. Oż ty, okrutnik no. Krowa? Nie mogę krowy wziąć? No nie mogę, widzę. No dobra, bierzemy Stenusia. Życiusia jest sporo. Sekretów nie widzę. To ruszamy dalej. Zamknięte. Dobra, sejwuś. O kurde. No oczywiście, snajper. Tam jest jakiś ktoś po prawej. W pokoju po prawej. Ładuj, ładuj, blasko, ładuj. No oczywiście, snajper mi musi luja zawsze posadzić, żeby jeszcze utrudnić robotę dodatkowo. No przecież ta gra mnie rozpieszcza normalnie, nie? No rozpieszcza po prostu. No pewnie. Nie no, czy wy to widzicie do cholery jasnej? Czy wy to kurna widzicie? Jezu! Jakie wrzód na dupie ten przeciwnik. Tu jest sekrecik. Może chociaż tu będzie jakieś żyćko do jasnej cholery. Coś nie coś było. Nawet sporo tych bajerów. Jeszcze się wrócę, bo tu było żyćko. Dobra, 90. Bieda aż piszcze, ale już lepiej i tak niż było. No tu jeszcze nas czeka jedna zasadzka minimum. Tutaj oto na dole. Trzeba zeskoczyć. A tu jest pełno Niemców, bodajże tutaj za tą ścianą będą. Chyba żeby można było ich zaskoczyć jakoś.
I need you to stay with me. I need you to stay with me.